Ale mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witam bardzo serdecznie. Ja dzwonię w takiej nietypowej sprawie, ponieważ dzisiaj rano miałem przyjemność jechać do pracy i takie miłe zdarzenie zaszło na ulicy pierwszego maja na przejeździe kolejowym.
Mhm.
Stały dwa samochody przed otwartym przejazdem kolejowym. Na torach kolejowych stał pociąg, który również zastanawiał się, co zrobić. Po pewnym czasie opuściły się barierki, pociąg przyjechał i barierki się podniosły. Ja się zastanawiam w, w kontekście tego zdarzenia, gdzie na samochód ciężarowy spadły barierki, co się tam dzieje i w jaki sposób władze miasta pozwoliły na to, żeby zlikwidować dróżnika w tak newralgicznym punkcie, jak jest przejazd kolejowy na takiej drodze jak droga krajowa do góry.
Tak. Tak, tak. Wie pan co, to tak. Y, oczywiście, że możemy władze miasta zapytać, chociaż zastanawiam się, czy one miały w ogóle w tej sprawie cokolwiek do gadania. Y,
Panie Jarku, ja przepraszam, bardzo panu przerwę, bo władze miasta chyba bardzo mało robiły w kierunku takim, żeby w jakikolwiek sposób udrożnić przejazd przez Leszno w stronę góry, gdzie praktycznie pierwszego maja jest zablokowana, bo jak zamknie się przejazd kolejowy, to kolejka jest aż do ronda Leszczynko chyba i do y, Dina z drugiej strony co najmniej.
mhm. Y, tak. I, I ja tu się z panem zgodzę, że zresztą o tym też swego czasu się pisało i sam o tym pisałem, że zawalono sprawę budowy wiaduktu na pierwszego maja. Już ileś lat temu, kiedy projektowano przebudowę linii kolejowej Poznań-Wrocław, Kościan sobie chyba dwa wiadukty załatwił, a my ledwo ten jeden na Wilkowickiej, a, a ten...
No, w Kościanie chyba wiadukt i jedno przejście, czyli razem trzy.
Tak, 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 no widzi pan. Natomiast no w Lesznie nikt nie pomyślał, kiedy było o tym myślane, żeby ten wiadukt tam zrobić. No został ten nieszczęsny przejazd. Teraz rzeczywiście zmieniono tam te rozwiązanie na te bezobsługowe, tak, te automatyczne barierki, które jak widzimy od tygodnia działają i jak pan dzisiaj powiedział, no tam jest jakiś ewidentny problem.
Mhm.
Dobra, no będziemy oczywiście kolej pytać.
Bardzo duży problem.
Miasto oczywiście zapytamy, czy ono w ogóle było pytane o tego dróżnika.
No ale to w tym momencie miasto powinno samo się tym interesować też, bo skoro następuje przebudowa linii kolejowej, która przechodzi przez miasto, jest newralgicznym punktem na wielu przejściach drogowo-kolejowych, to miasto powinno też się tym interesować, a nie, że kolej się ma pytać, to co miasto.
Yy... Tak. No.
To miasto musi być zainteresowane, a nie, że zastanawiać się, czy kolejarze pomyślą.
Mhm. Mhm. Dobra, no pytanie przede wszystkim, cóż tam się dzieje z tym przejazdem, że ta automatyka tam po prostu leży? Yy, I, no i teraz taka uwaga do szanownych panów, yy, państwa kierowców. Jedziecie pierwszego maja, widzicie otwarte bariery, to naprawdę mimo wszystko dobrze się rozejrzyjcie, żeby tam do nieszczęścia nie doszło właśnie z powodu jakichś problemów sprzętowych. Ale dobrze, no kurczę, to już druga historia w tym tygodniu, a przypominam, od tygodnia dopiero ta automatyka tam chyba jest. Dziękujemy panu bardzo.
Radio Elka.